Marek Kowalczyk, jeszcze przypomnę, twórca TEDx W S B, twórca mojego sukcesu. Marku, dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będę mówił o zławiel. Kto z Was słyszał to słowo? W swoim wystąpieniu po- połączę, czy postaram się połączyć dwa takie wystąpienia, które część z Was może widziała. Jedno to jest właśnie o złej wielozadaniowości, kanbanie. Drugie to jest wystąpienie, e, lekcji z oddziału intensywnej terapii. Niektórzy z Was być może byli na festiwali, festiwalu inspiracji, może widzieliście to wystąpienie na YouTubie. Ktoś z Was widział? Ktoś z Was wie, wie o czym mówię? Co to jest zławiel? Od tego chciałbym zacząć. Czy zdarza się, że biurko u kolegi w firmie wygląda właśnie tak? U kolegi w firmie. U kogoś innego. Tak, nie, śpię, mam cię w dupie. Tak? Świetnie, dobrze. Więc to zła wielozadaniowość to jest sytuacja, w której bierzemy na siebie tak dużo, zaczynamy tak dużo, że się z tym nie wyrabiamy. To mi troszeczkę przypomina taką sytuację żonglowania zbyt wieloma piłeczkami naraz. Teraz potrzebuję atrakcyjną i odważną ochotniczkę. Chodź pani. Proszę. Marek, a pani?
Dorota.
Pani Doroto?
O, jak mój brat się nazywasz.
O, proszę. Pani Doroto, czy umie pani żonglować jedną piłeczką?
Nie, bo jedną się nie żongluje, może ją podrzucać i łapać.
E, tak.
E, tak.
To nie była odpowiedź punktowana. Proszę. Radzi sobie? Świetnie. To jak ktoś sobie radzi, to czy w pracy albo w swoim umyśle, jaka pojawia się myśl? Radzi sobie, to co? To następną. Umie pani żonglować dwiema piłeczkami? Świetnie. Radzi sobie? Brawo. Doskonale. Jak sobie radzi, to co? To jeszcze jedną, proszę bardzo.
Pomożesz mi?
Nie. Radź sobie. I co się stało? Co się stało? Byłam blisko. Wystąpiła zławiel. Dziękuję pani Doroto, brawo. Dla pani nagrodna piłeczka. Więc proszę państwa, ze złą wielozadaniowością jest dokładnie tak jak z żonglowaniem piłeczkami. Żonglowanie jedną piłeczką, pani Dorota powiedziała, to nawet nie jest żonglowanie. A więc bierzemy kolejną piłeczkę, kolejną w przypadku pani Doroty. Limit czy załamanie wystąpiło przy której piłeczce? Przy trzeciej. Miałem kiedyś wśród osób zgromadzonych żonglera z programu Mam Talent. To był challenge wyzwania.
Cztery, spoko. Sześć, idzie. Przy ośmiu zaczął się pocić. Na szczęście mój czarny neseser okazał się większy niż jego talent. Jaki z tego wniosek? Jaki z tego wniosek? Tak? Czyli każdy z nas ma jakiś co? Punkt przegięcia. Czyli niezależnie od tego, jak dobrze nam idzie do pewnego momentu, zawsze jest gdzieś ten moment, w którym jest co? Za, za dużo. Więc proszę Państwa, ale ja chciałem sprawdzić, czy rzeczywiście to jest tylko, czy ta zławiel to jest coś, co, co mnie jakoś interesuje, bo wiecie Państwo, ja jestem wybitnym praktykiem w dziedzinie złej wielozadaniowości. Walczę z tym od zawsze. Może to jest, może to jest jakaś forma po prostu autoterapii, nie wiem, tutaj obecni na sali licznie psycholodzy musieliby się wypowiedzieć. Więc ja postanowiłem sprawdzić, ponieważ prowadzę też firmę MANDARINE Project Partners, więc skorzystałem z zasobów tej firmy, przeprowadziłem badania na stu polskich firmach, na ich menadżerach. Czy rzeczywiście takie zjawisko występuje? Okazuje się, że u osiemdziesięciu czterech procent badanych występuje coś takiego, taki, taki syndrom przepiłeczkowania. Więc rzeczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał pobrać czy przeczytać pełen raport, raport projekty na czas kropka p l. Więc zacząłem się zastanawiać, proszę Państwa, skąd to się bierze. I mm, doszedłem do wniosku, o czym będę mm, mówił jeszcze za chwilkę, ale pierwszą taką moją myślą jest to, że czasami branie tych piłeczek na siebie jest kwestią motywacji. My tutaj mówimy dużo o motywacji. Wstań i zmotywuj się. To zrób, tamto zrób, prawda? Jedź do przodu, podążaj za marzeniami. Ale ja sobie pomyślałem, że, że powiem coś, co może na tej sali będzie niepopularne. Może ktoś nawet rzuci we mnie pomarańczową piłeczką. I pomyślałem sobie tak. Z motywacją jest tak jak z zupą. Może być zasłona. Innymi słowy, myślę sobie, że można się przemotywować i można prze, przesadzić. Podobnie tak jak z solą. Więc proszę Państwa, idąc dalej, skoro ja tak bardzo mówię o tym zławiel, że to jest takie złe, no to, to dlaczego właściwie ta zławiel jest zła? No, co jest w tym takiego złego? No jakieś tam piłeczki przecież, to, to przecież kto tak nie pracuje? Ręka do góry i proszę opuścić salę. Większość z nas żyjemy w kulturze zławiel? Czy ktoś z was kiedyś widział ogłoszenie o pracę, że wymaga się zdolności realizacji wielu zadań jednocześnie? Czy my to uważamy za cnotę? Multitasking. Okej. No więc dlaczego zławiel jest zła? Naukowcy amerykańscy Nie? Nieśmieszne. Mi się wydaje, że, że ci naukowcy amerykańscy to jest po prostu taka oddelegowana grupa i oni cały czas coś badają. Raz to badają, raz tamto badają. No są naukowcy amerykańscy. Nie wiem, czy to, czy to widać z dalszej odległości. Napisali coś takiego. Multitasking wpływa na mózg silniej niż miękkie narkotyki. Więc jakby ktoś chciał wejść na pewien high, multitasking. Więc umieściłem w prezentacji ten slajd i myślę, kurczę, no to będzie taki slajd, który przekonuje, no ale, ale potem druga myśl, no dobrze, ale co jest takiego złego w tych miękkich narkotykach? Może, może to nie jest najlepszy przykład, więc, więc na wszelki wypadek mam drugi slajd. Proszę Państwa, okazuje się, że znowu naukowcy amerykańscy zbadali, zła wielozadaniowość fizycznie zjada mózg. Na osi X-ów jest odłożona ilość czy intensywność, akurat to było mierzone na podstawie siedzenia w różnego rodzaju Facebookach, Twitterach i temu podobnych rzeczach, czyli przełączania się pomiędzy, pomiędzy różnego rodzaju komputerowymi mediami, a na osi Y jest ilość komórek nerwowych w wybranych kluczowych punktach mózgu. Miękkie narkotyki zjada mózg. Kolejna sprawa, to już tak nie na żarty, na złą wielozadaniowość można umrzeć. To jest moje zdjęcie ze stycznia dwa tysiące trzynastego roku, kiedy byłem na oddziale intensywnej terapii, co zaskutkowało takim ciekawym pismem. Nie wiem, czy dostaliście kiedyś taki list, w sumie nie wiadomo, czy się z niego cieszyć, czy martwić. Marek Kowalczyk został zarejestrowany w Krajowej Liście Osób oczekujących na przeszczepienie serca. To jest przykład mojej drogi od złej wielozada-, która doprowadziła mnie do, między innymi to doprowadziło mnie do tego stanu, choć oczywiście to nie był, to nie był jedyny powód, ale jako jeden z powodów. Zła wielozadaniowość naprawdę jest zła. Pytanie teraz, jeżeli ta zła wielozadaniowość jest taka zła, ten zławiel, to skąd to się bierze? Kiedy przygotowywałem się do tego wystąpienia, pomyślałem sobie, Marek, ale co ty nowego powiesz? Co ty możesz, już mówiłeś o tym tyle razy, nawet z, i, i, i ze sceny Festiwalu Inspiracji, z różnego rodzaju seminariów, czy, czy, czy w firmach, które mnie zapraszają, czy, czy we wdrożeniach, które robię w różnego rodzaju mm, przedsiębiorstwach czy biznesach. Ale pomyślałem sobie, że, że akurat w tym miejscu nie będę mówił o tej złej wielozadaniowości, która się bierze z głowy, czyli która się bierze z błędnych przekonań. Tak, jednym ze źródeł złej wielozadaniowości jest takie przekonanie, że czym szybciej zacznę, tym szybciej skończę.
Z pozoru zdanie się to wydaje prawdziwe, ale żeby zilustrować to, że ono nie zawsze jest prawdziwe, przypomnijmy sobie, jak to jest, kiedy wjeżdżamy na zatłoczone skrzyżowanie. Czy rzeczywiście jest prawdą, że ci z nas, którzy są tutaj z Warszawy, kto jest z Warszawy, ręka do góry? No, znaczna część osób. Arkadia, piątek, godzina siedemnasta, rondo. Kto pierwszy wjedzie, ten pierwszy zjedzie, tak czy nie? Nie, niekoniecznie. To samo rondo, godzina czwarta nad ranem poniedziałek. Kto pierwszy wjedzie, ten pierwszy zjedzie? Raczej prawdopodobne, tak? Czyli są takie sytuacje, w których to zdanie, czym szybciej wjedziesz, czym szybciej zaczniesz temat, tym szybciej go skończysz, jest prawdziwe, ale tak nie zawsze jest. To jest taka zła wielozadaniowość, która się bierze z umysłu, bardzo powszechne w firmach. Czym szybciej ten projekt zaczniemy, tym szybciej go skończymy, przecież się musimy spieszyć. Klienci, konkurencja. To jest zła wielozadaniowość, taka z głowy, ona się bierze z niewiedzy. Narzędziem tutaj jest Kanban. Poszukacie w internecie, mm, znajdziecie. Zresztą powiem, gdzie można się dowiedzieć więcej na sam koniec. Drugi rodzaj wielozadanio-, złej wielozadaniowości to jest zła wielozadaniowość, która się bierze z mózgu. Czyli nie z tego, w co my wierzymy, tylko z tego, jak tam neuron trafił w synapsę. I tutaj może być, no, mogą dotyczyć nas takie zjawiska jak A D D, A D H D lub wręcz to się nazywa bipolar disorder, czyli choroba afektywna dwubiegunowa pierwszego lub drugiego rodzaju. Pierwszego to nikomu nie życzę. Wtedy należy, są odpowiednie techniki, tudzież odpowiednie lekarstwa, ponieważ nie jestem lekarzem, więc o tym nie będę mówił. Mówiłem o tym aspekcie w, na Festiwalu Inspiracji dwa tysiące piętnaście. Znowu na sam koniec powiem, gdzie można znaleźć materiały, jak można, jak można to, to dostać. Natomiast w dzisiejszym wystąpieniu chciałbym powiedzieć o takim trzecim źródle złej wielozadaniowości, a mianowicie o psyche, o pewnym lęku, lęku, który pogania nas, czy powoduje, że zaczynamy pewną gorączkową aktywność, w której potem giniemy i która może nas doprowadzić nawet do śmierci. I chciałem w bardzo krótkim czasie pokazać Państwu taką strukturę, która się nazywa A B C i która pomaga poradzić sobie z tym lękiem, więc o tym będę mówił dalej. Myśląc o tym trzecim aspekcie złej wielozadaniowości, tym, tej złej wielozadaniowości, czyli tym zławielu lub tej zławieli, nie wiem, jak myślicie, to jest ten zławiel czy ta zławiel? Ten, ten zławiel, ręka do góry? Ta zławiel? Ta zławiel, dokładnie. Więc teraz będzie w nagrodę piłeczka dla osoby, która odpowiedziała poprawnie. O, tam jest piłeczka. O, przepraszam.
Więc jak opanować zławiel biorącą się z lęku? Macie czasami, kto z was ma taki lęk, który polega na tym, Jezu, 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 o Boże, muszę coś zrobić, bo jak nie zrobię, to, yy, to, to, to. Kto tak ma? Śmiało. Ja tak mam. Okej. W nocy. Boże, muszę, bo się uduszę. Metoda A B C, Adversity, Belief, Consequences, to, to wszystko już było. Już starożytni Rzymianie. Epiktet. Współcześnie doktor Albert Ellis, w Polsce bardzo mało znany, jeden z twórców psychologii racjo-, racjonalno-emotywnej, psychologii poznawczej. Powiedział tak. Zacznij od tego, od zaobserwowania, jaka sytuacja wyprowadza cię z równowagi, złości, załamuje, wprowadza w panikę. A, to jest to adversity, ten trigger bodźca. Na naszą potrzebę wybrałem taką myśl. Pierwsza myśl, która przyszła mi do przodu. Ciekawe dlaczego. Bo czyżby to była jedna z moich myśli? Za-, za-, więc zapisałem taką myśl. Inni idą do przodu, ja stoję w miejscu. Przecież, patrz, Kowalczyk, Richard Branson, on jest w twoim wieku, no może troszeczkę starszy, gdzie on jest? Zobacz, Kulczyk świętej pamięci. Zobacz ten, zobacz tamten, tam w telewizji pokazują, na Facebooku. A ty gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? pięćdziesiąt metrów na Żoliborzu i co? Kredyt we frankach? Coś jeszcze masz do pokazania? A Facebook, każdy uśmiechnięty. Zgadza się? Ktoś z was tak nie myśli? Druga rzecz to jest consequences. Obserwacja. Poprzednicy o tym mówili. Nic nowego. Co takiego, jakie to wywołuje we mnie konsekwencje? Zaraz dojdziemy do tego, czy to, czy to rzeczywiście wywołuje we mnie konsekwencje. Co się dzieje? Co ja takiego czuję lub robię negatywnego? Czuję lęk, panikę, zagrożenie. Jak czuję zagrożenie, muszę działać. Rób coś, mów coś, ruszaj się. Ty tak nie stój. To, tamto, może to wypali. Zmotywuj się, wstań, jedź. Biznes, drugi, może ten projekt, może tamten, nowy klient. Działaj, marketing, zrób mailing, postaw stronę. Lead magnet zrób. O? Ktoś z was tak ma? Czasami? Może kolega? Czyj kolega tak ma? Okej.
I teraz B. Bo człowiek to nie jest bodziec, reakcja. Czasami słyszę takie zdanie, ale on mnie wkurwił. A co, ma jakiś przycisk? Co ty, na pilota jesteś? Ja rozumiem, naukowcy amerykańscy prowadzili takie badania. Jak się wszczepi i naciśnie, to rzeczywiście ten szczur tam gryzie albo naciska łapką. No ale to na szczurach, myślę, na ludziach też jeszcze nie. Rano proszę sprawdzić. Sprawdzić, czy nie ksiądz. Więc my musimy, jako ludzie myślący, w przeciwieństwie do układów typu bodziec, reakcja, dzwonek, ślina, my rzeczywistość interpretujemy. Interpretujemy ją przez filtr naszych przekonań, beliefs. Czyli co takiego muszę myśleć, świadomie lub nieświadomie, co mówić sobie, powoduje w świetle tego, że inni są tam, a ja jestem tu, że czuję lęk, panikę i potrzebę gorączkowego działania, które prowadzi do totalnego zapiłeczkowania się. W konsekwencji, jak widzieliśmy, ładne kolorowe rureczki plus list z, polstra- z poltransplantu. Ale dobrze, że chociaż pozytywny. Został zakwalifikowany. A mogli nie przyjąć mojej kandydatury. Dobrze, że nie nadawcę. To się nazywa widzieć w życiu pozytywy. Czyli myśl, która za tym musi stać, jest taka. Muszę odnieść sukces, bo jak nie osiągnę sukcesu, to co? Co jestem? Gówno jestem, nic nie wart jestem. Tak? Bez sukcesu jestem nikim. Bez realizacji tego, bez osiągnięcia tamtego. Okej. Czy zgodzicie się Państwo, że jeżeli ktoś tak myśli, to zupełnie racjonalnym jest się załamać, popaść w depresję, zapiłeczkować się i umrzeć. Rozumiemy się? W domu wariatów wariatem jest ten, kto jest zdrowy. Pytanie więc, jak to się nazywa? Takie coś doktor Ellis nazwał musturbacją, czyli must. Muszę, muszę, to muszę, tamto muszę. Tak jak ten smok. Musisz, musisz odnieść sukces, musisz iść do przodu, musisz założyć firmę, musisz pojechać dookoła, a jak nie pojadę, to co? I to jest druga część tej metody. D, czyli Disputing i E, Effective New Philosophy. Czyli w kolejnych dwóch krokach upewniamy się, czy to, co ja w cudzysłowie muszę, że ja muszę ten odnieść sukces, bo inaczej jestem nikim, jestem śmieciem, jestem... Czy to rzeczywiście, to zdanie, które sobie powtarzam, po pierwsze, czy to jest logiczna prawda? Otwieramy książkę Wstęp do logiki Ziembiński i znajdujemy, czy tam jest zdanie pod tytułem muszę odnieść sukces.
Czy to wynika z jakichś praw logiki? Potem sięgamy Feynmana wykłady z fizyki, szukamy. Jest? Nie ma. Czyli co? Z punktu widzenia logiki i fizyki wszechświata nie muszę odnosić sukcesu. Okej. To może to jest prawda empiryczna jakaś, nie wiem. Naukowcy amerykańscy zbadali i teraz, prawda? Muszę odnieść sukces. Dzieci psychologowie pozytywni są. Napisane, zbadano sto miliardów much i one wszystkie odniosły sukces, więc ja muszę odnosić sukces. Tak czy nie? No nie. A może to jest mi pomocne? Może to nie jest prawda, ale może dobrze jest tak myśleć. Może mi pomaga to. Jak się tak budzę o trzeciej nad ranem, <gasps> z paniką w oczach. Może to przyczyna się do mojego dobrostanu. Może to jest tak fajnie. Może ja to lubię. Tak czy nie? No nie. Proszę Państwa, to są bzdury, pierdolety jakieś. To są te łuski smoka. Pierdolety, duperszmity. Nie słyszeliście? Więc mamy głowę zawaloną takim shitem emocjonalno-kognitywnym. Tak? No więc to teraz jest czas metodą Augiasza wpuścić troszeczkę wody i ten shit z naszej stajni mentalnej, z naszego płynu mózgowego wypłukać. Zadając sobie te pytania, rozbijając tym młoteczkiem te różne masturbacje. Pytanie teraz, co zamiast? No więc zamiast tego chwilkę się trzeba zastanowić, aby neuron trafił w synapsę i dojść do skonstruowania nowych przekonań, efektywnych przekonań, które są prawdziwe albo co naj, przynajmniej pomocne. No więc czym można zastąpić tamten chłam myślowy? Na przykład wolałbym odnieść sukces. No pewnie, kto z was by nie chciał odnieść sukcesu? Kto nie chce odnieść sukcesu? No każdy chce odnieść sukces, ale jak go nie odniosę, to też jest okej. Ja jestem okej, bo kto decyduje o tym, czy ja jestem dla siebie okej? Kto o tym decyduje? No ja decyduję. I tak jestem w top jeden procent na świecie. Inni mają znacznie gorzej. Tak czy nie? Proszę Państwa, wystarczy zobaczyć na statystyki. Wiele, wiele ludzi na świecie naprawdę ma znacznie gorzej. No więc sorry Gregory. Tak? Czy będę miał mieszkanie w... W Warszawie to jest taki standard chyba pewien. Trzeba mieć mieszkanie w bloku ze świetlówką na korytarzu. Wtedy ludzie czują się naprawdę dobrze. I purchle od wody w garażu podziemnym. Zgadza się? Dwa samochody na kredyt. Wtedy ludzie czują się dobrze. Inni mają gorzej. Jeszcze takie zdanie, które może okazać się pomocne. Miarą sukcesu nie jest to, co się ma, ale różnica między tym, co się chce, a co się ma.
No i wreszcie jedno z moich ulubionych zdań, które, Jacku, usłyszałem od ciebie na twym słynnym już wykładzie, a mianowicie upadnę, no to wstaniesz, nie wstanę, wstaniesz, nie wstanę, to sobie poleżę. No to będę leżał. Najwyżej umrę. Nic trudnego. Miliardy ludzi robiło to przede mną. Co, nie dacie rady? Więc, proszę Państwa, tym optymistycznym akcentem powoli zbliżam się do końca mojego wystąpienia. I jeżeli wyglądam dziś na troszeczkę niewyspanego, to tylko dlatego, że siedziałem wystarczająco długo, żeby przygotować dla Was pewien materiał, pewnego taki trzydziestosześciostronicowy e-book, który różne rzeczy, o których dzisiaj mówiłem, zbiera w pewną całość i w którym jest też pewne ćwiczenie, którego niestety nie miałem dzisiaj okazji zupełnie z Wami wykonać. A ten e-book można uzyskać wysyłając po cenie operatora, ok? S M S a o treści zławiel pod numer siedemset trzydzieści dwa dwieście trzydzieści zero zero siedem, siedemset trzydzieści dwa dwieście trzydzieści zero zero siedem. Więc kiedy pytałem Jacka, czy mogę, czy mogę pokazać wam ten, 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 ten numer telefonu, spytał, czym to grozi. Ja powiedziałem, że niczym nie grozi, ale teraz, teraz chyba po, po tym wystąpieniu chyba powiem, czym grozi. To grozi nieodwracalnymi zmianami w korze mózgowej. Więc jeżeli ktoś z was chce pozostać w miejscu, w którym jest, to proszę tego nie czytać, nie wysyłać tego es em es a. Dziękuję Państwu za uwagę. To byłem ja, Marek Kowalczyk. Do widzenia.
Ma- Marku, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. U nas w gazecie się to nazywało pożar w burdelu. Nikt nie wie, o co chodzi, trzeba zapieprzać.
Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź mój blog projekty na czas kropka p l.